To było potrzebne, zwycięstwo w całym turnieju, tutaj trzy zwycięstwa w Katowicach. Takie przetarcie przed tym turniejem. Wiemy, że Francja to oczywiście zespół, nie ujmując tutaj nikomu, z wyższej półki. Wszyscy to wiedzą, my też i tam będzie trzeba zagrać i tak dużo lepsze zawody niż tutaj, żeby myśleć o jakiejkolwiek zdobyczy punktowej. Widać, że z dnia na dzień tych kibiców było więcej. Wiemy, że bilety są wyprzedane na nasze mecze z Francją i ze Słowenią, dlatego cieszymy się tutaj już na tą atmosferę, na tą pełną halę. To też będzie mecz już o niezwykle istotne punkty w grupie, więc my musimy naszą grą ponieść kibiców, kibice muszą swoim dopingiem ponieść naszą drużynę i na to będziemy liczyć, będziemy się wzajemnie wspierać i wtedy będziemy myśleć tutaj o jak najlepszych rezultatach. Myślę, że najlepiej się jest skupiać na najbliższym meczu, ale oczywiście tutaj cele to nie jest tylko wyjście z tej pierwszej grupy, te cele są o wiele wyższe. To są mistrzostwa u siebie i chcemy na nich osiągnąć naprawdę dobre końcowe wyniki, a to już oznacza naprawdę poważne granie. Atmosfera w drużynie bardzo dobra, to nigdy nie było problemem. Widać, że jesteśmy zgraną drużyną i obyśmy też rośli jeszcze, jeszcze bardziej tutaj z kolejnymi naszymi pozytywnymi wynikami. Chcemy pisać nową historię, aczkolwiek no raz na jakiś czas gdzieś tam, oczywiście gdzieś tam się wspomni, co tam było, nie tylko na tych mistrzostwach w Katarze, ale co tam działo się wcześniej, jak zaczynaliśmy, jakieś ciekawe historie to jest z naszej kadry, jeszcze z tych takich, że tak powiem, zamierzchłych, prehistorycznych czasów. No i to też pomaga budować atmosferę i tutaj też myślę, że takie rozmowy pozytywnie wpływają na nią.